Walka pomiędzy dwoma przyjaciółmi. Który z nich okaże się lepszym skoczkiem? Rudy czy Mysi Królik? Będą lecieć. Wiatr od tyłu, więc trochę będzie go ściągać w dół, ale może większa prędkość. 1,5 metra prawie leci. Dość daleko doleciał. Prawie 91 km na godzinę. Dobry lot. Dobry lot. Mógłby być lepszy, ale jednak dobry lot. Przy podobnym wiatrze startuje Rudy z Watykanu. Oj, chyba złe wybicie. Ledwo wylądował na tych nartach, zgięły się. Będzie na pewno musiał nadrabiać. Mysi Królik wyrywa, ale jest jeszcze pierwsza seria i druga seria. Rudy zaczyna skakać. I dobrze się wybił, leci, leci, wylądował, dość dobrze poleciał. 90,5 km na godzinę, wiatr od tyłu, prawie 1,5 km na sekundę. To i dobrze poleciał, ale nie wiem, czy to pomoże. Rudy, nie wiem, czy Mysi Królik jednak nie wygra. Leci, dobrze się wybił. Oj, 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 niestety nie będzie to liczone, ponieważ Mysi Królik zaliczył mocną glebę. Nie był to dobry wyskok, lecz jednak i tak trochę by brakowało, ale nie będzie to liczone, ponieważ wywalił się. Leci Mysi Królik, może jednak mu się uda odbić. Oj, widać, że to dobry skok, wiatr od tyłu. Oj, zawiało nas i zakręciło. Dwa wywalenia się. Oj, to już niczym nie służy. Niestety to był bardzo dobry skok. Wyjątkowy, bardzo dobry. Miałby szansę na wygraną, gdyby powtórzył go wcześniej. Mógłby coś nadrobić. Miałby szansę na wygraną. Niestety mocny wiatr od tyłu. Niestety Rudy prawdopodobnie wygra, ponieważ... O nie, też obróciło do mi Rudym, ponieważ był mocny wiatr. No więc statystyki wychodzą tak, że jednak Mysi Królik wygrywa, ponieważ ma duże wyniki. Mysi Królik wygrywa, ponieważ ma duże wyniki.